Ta, ta, ta. Sumujemy do brzegu, a gościu babę rucha w samochodzie. Trochę unlucky było. <laughs> Ale daliśmy radę. <laughs> Bez kitu, nie?
Dobrze, że gościu baba, a nie dwóch nie?
Ale że Szymek?
Swoje zdjęcie?
Nie, nie. Szymek ucieka tam.
Oj, nie to.
Cztery groźby dostał, że jak ucieknie z pieniędzmi, to mu wsadzimy tego drewniane krzesło.
No, chłop zabił chłopa. No on go potrącił, nie ja.
Dziada łygi, dostajesz kolbę w kieszeń.
Mhm.
W nocy będziesz mogła ją naładować.
Mhm.
W moim apartamencie o godzinie dwudziestej trzeciej. Nie ma problemu.
Mhm.
Lucynko.
Słucham.
W dniu dzisiejszym awansuję ciebie na koordynatorkę Szkatulski Patrol.
O. Dziękuję bardzo.
No.
Szok trochę.
Przepraszam.
Nie, no! Jak ja mam tak siedzieć na kolanku?
Spokojnie, to wszystko w skórę wsiąka.
Jak ja mam tak na kolanku siedzieć, jak szef tutaj, kurde, z fotel zaraz rozsadzi.
No, mam dzisiaj pewne complication, naprawdę, oj. Aj, aj, aj. O.
Ojej, oj.
Nie no, to jeszcze, jeszcze się nie ślizgam na fotelu.
Jeszcze?
Ej, ej.
O.
Rafał, bo jak pójdzie za mocno i nie utrzymiesz, to będzie...
Daleko do łazienki nie jest, w razie czego.
Gorzej, jak mi się... Już waliłem w porcelanę. Na całym pionie w całej firmie było słychać.
Tam niech wysyłają, wiesz co, podania.
No to weź mu powiedz. Widzisz, że zajęte rączki mam i nóżki. A jak się siedzi u szefa na kolankach?
No, Teddy ma wygodniejsze, no.
No właśnie, jak się siedzi?
Już, przepraszam, kochanie, no nie krzycz na mnie.
Nie, no i się co?
Skarbie, wynagrodzę ci to później, wychilluj.
No ja pierdolę. Patrz, chłop jaka ty, jaki pantofel kolejny, co zazdrosny ty, o jakieś kolana.
No. Nie.
Nie, to ona jest pantofel, a nie ja.
Oho.
Nie, znaczy to akurat prawda. On mi potrafi stanąć, powiedzieć Z P L i wsiąść do samochodu chłopaków zamiast ze mną jechać.
<laughs> No dobra. No to dobra.
Co,
Widzisz jak go, widzisz jak go szkola?
No to przepraszam, że na nią wjechałem.
Przyznaj się, czego tam szukałeś, ogórków czy kiszonej kapusty?
Niczego nie szukałem.
A może traktor chciał ukraść?
Cześć. Pójdź z tą Jagą, jak dalej się będę źle czuł.
<laughs> Dobra, panowie, zarzucam pomysł. Podaj nam trzy powody, dla których powinniśmy cię puścić.
Nie wiem.
Okej, to kop beczkę. Rozkujcie go, zobaczymy. Tu jest butla.
Którą?
Tą czerwoną. Nic ci się nie stanie, to możesz stąd odejść.
Muszę?
Trzech powodów nie podałeś, więc musisz, no. Byś powiedział coś mądrego, to, to może byśmy cię puścili. A teraz ryzyk fizyk, chłopie. Solidne kopnięcie ma być.
Musisz trafić.
Szczuba.
Chyba nie trafiłeś.
Jak to nie?
O!
Trafił.
Trafił i przeżył.
Co jest?
Jednak mam szczęście.
Co jest? Ja widziałem go już lecącego prawie.
Ja
Za, zaprzeczył przeznaczeniu.
Oszukać przeznaczenie.
Matka boska, podnieś ręce do góry. To jest czarownica, musimy go spalić na stosie.
A w niech spróbuję z drugą.
Dobra. Dobra. Mój drogi, masz dzisiaj szczęście.
Dziękuję. Nie zabijecie mnie.
Miałeś, miałeś powiedzieć trzy mądre rzeczy, to ja powiem je za ciebie.
Może Kraulem płynie.
Ni- Nic nie widziałeś, nic nie słyszałeś, nigdy cię tu nie było, zrozumiałeś?
Tak, zrozumiałem.
To powtórz je teraz.
Nic nie widziałem.
Zapomniałem.
Nic nie widziałem.
Dobry.
Nikogo nie było.
Chodź, idziemy, chodź, chodź.
Nie śmiejcie się z niego, on się stara. Jakby nawet trochę przykro się zrobiło, no.
Co jest? Przepraszam, przepraszam.
A co, co celujesz? Co celujesz?
Poddajemy go i tyle, no.
Ich jest dwóch.
Dalej, powiedziałem ci.
No to nie celuj, no nie celuj!
Zajebiście, Rudy, zajebiście.
Dobra, leży, leży, leży.
Byłeś pierwszy. Chcesz?
Siedzisz tu cały czas.
Ładnie, dobrze zatrzymacie.
Pierwszy strzeliłeś do mnie. Tam jest, sam pierwszy strzeliłeś.
Zostaw go, zostaw, ja go wezmę, zostaw.
Dobra, biorę panią.
Mogą się spróbować. Mam chipsy, mam chipsy. Czekaj, już się daje.
Ej, słyszę.
Dawaj, naszych podaję. Tutaj są, tutaj, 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 lewo, lewo, no plecy, plecy są.
Dawaj, dawaj, Stój.
Plecy są, Stój, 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 wysiadka, stój.
Stój. Ej.
Leży jeden, jeden leży. Leży!
Dawać go, dobrze!
Ej, co powiedziałeś?
Leż jak leżysz, ej.
Nie mów tak do Malika. O, Malik, kopnąłeś!
Bandito siema sprytny, czy Free Bandito i Free Soplic jeden złoty i pięćdziesiąt trzy grosze.
Kopnąłeś mnie. W jakim sensie, w, w, w jakim celu mam powiedzieć coś takiego?
Pały tam we dwójkę.
Jak nie, jak nie będziesz miała tej sali na jutro, to...
Nie wiem, ile będzie osób.
To przecież ty zapraszałaś.
No zaraz będę liczyć. Zapomniałam też siebie liczyć. Ała!
Dzień dobry.
Dobry.
Hola, señor.
Hola, hola, caballeros. ¿Qué situación con la policía es esta?
Eh, muy bien. Hola, esta noche le gusta mi guitarra, le copiente mi corazón.
Ay, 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 ay.
Sí.
Uh-huh. Tequila.
Por favor.
Carlos. Carlos Cuesitas.
Cuesita negro, el noche le chuparme eh, el banco.
Lo siento, lo siento. Cuesitas es mía fácil en inglés.
No, eh, ingleso, eh, por, por favor no.
No to, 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 to jak, jak rozmawiamy?
Los cuantos años? Nie, no możemy zostać na tym półhiszpańskim mesy.
Ah, no, no problemos. Ah. Esa es la situación a la policía, a la policía.
No, ese... Eh, le comprendo, <laughs> le comprendo N, Samonene, eh, este la ocho, le cuatro stagione.
Cuatro?
Sí, cuatro.
La cla... ¿Cuatro siempre?
No, cuatro.
Antonio Banderas?
Cuatro Antonio Banderas ese.
Dobra, panowie. Wyjaśnione nie było tematu.
Super.
<laughs> Nie, żartuję, jeszcze nie.
A, Antonio Banderas, wszystko w Mexico działa.
Dobra, panowie.
Że nas nie odcięła się. O ja ryb.
Bardzo przepraszam. Przepraszam, wybaczcie. Wiesz co, bo ja ten... Ja...
Się na odporownik.
dwa osiem osiem jeden cztery.
Dobra, ty.
Poddajecie się.
Dobra, poddaję się.
Jestem zakuty, panowie.
Z auta też, siadaj.
Siadaj, Ręce do góry.
Poddajesz.
Ale jestem zakuty.
No masz, po, zakuj mnie po prostu, dawaj.
Chłop coś rozkraczył. No pa, no te...
No nie wiem, no i to jest taka jazda.
Chodź, podejdź, ja się złapię tego. Normalny jesteś?
Normalnie jesteście?
Co, ja nawet cię nie dotknąłem.
Mamo. Tato. No co? To chcesz? Kocham cię. Kurde, nie w robocie, ale również cię kocham. Przytul mnie.
O. Nieźle, słodko tutaj widzę.
O. Teraz rodzina. Ją też mogę przytulić.